Milka Box. Milka Secret Box.
Hejka słodziaki, a dzisiaj wracamy do naszych Milky Boxów.
Milki Secret Boxów.
Kosmicznych. Ale najpierw muszę się do tego dobrze przygotować. Okej, przygotowana już jestem. W takim przejdźmy do naszych boksów.
Takim razie
Dzisiaj na filmiku otwieram kolejny tuzin, ponieważ pod ostatnim filmikiem, który wyświetla Wam się w proponowanych, przebiliście pięć tysięcy łapek w górę. I to dość sporo przebiliście. Także dziękuję i nagrywamy tą część. Ale najpierw, jeśli jeszcze jakaś zabłąkana krówka mnie nie subskrybuje, ma teraz czas nadrobić. A jeśli chcecie, żebym otworzyła na kolejnym filmiku znowu dwanaście Milky Boxów, zostawcie pod tym filmikiem siedem tysięcy łapek w górę. Tak jak pamiętacie z zeszłego odcinka, boksy, które otwieramy, to najnowsza seria Milky Boxów.
kosmiczne zabawki
Z naszymi astronautami. Bardzo, bardzo mi zależy, żeby był tutaj robot, który jest mega rzadką figurką. Oraz moja ukochana świnka
w wersji astronauty, bo brokatową krowę już mamy.
Trzymajcie kciuki do końca filmiku, żeby udało nam się ich znaleźć. Co tu dużo mówić? Zaczynamy naszą gwiezdną przygodę. I nasze dzieciaczki prezentują się tak i czekają na unboxing. Okej, nie ma co przedłużać. Zaczynamy od naszego pierwszego boksika. I tak jak pamiętacie ze wcześniejszego odcinka, nasze nowe boksiki mają brokatową krowę oraz miejsce na kluczyk troszeczkę inne niż wcześniejsze. A filmik, na którym odpakowywałam tradycyjne Milky Boxy,
macie tutaj, także zapraszam.
Okej. Trzymajcie mocno kciuki, żebym zdobyła robota i świnkę. To jest cel dzisiejszego odcinka.
Także zaczynamy! Jak wszyscy doskonale wiedzą, tutaj mamy przepyszne czekoladki z Milki w formie dropsów. Idealne do gorącego mleczka.
Ale nie o nich dzisiejszy odcinek. Najważniejsze są figurki. Figurki niespodzianki. O nie. Skye. Ja naprawdę, naprawdę Skye, nie potrzebuję czworaczków. Jak to się dzieje? Chyba Skye jest jedną z najpopularniejszych figurek.
Whee!
I tak jak doskonale pamiętamy,
wszystkie mają holo twarze,
czyli im się zmieniają
oraz naklejki.
Ale nie ma co się smucić, bo mamy jeszcze jedenaście boksików, także lecimy dalej.
Dam daradam. Robokopie, przybywaj! O nie. O.
I cóż to jeszcze? To jest Paddy? Nie, to jest kolejna brokatowa krowa, która chyba nie jest rzadkością w takim razie.
By the way, pasuje mi do paznokcia. Bo nasze brokatowe krówki tworzą już O nie.
trojaczki. No powiem wam, strasznie słaby początek. Dwie powtórki to na samym początku. Tak być nie może. Trzeba to zmienić. Kic, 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 kic. A więc kolejny super boksik nam przykicał. Dobra, ja już nawet nie wymagam tego robota. Ja nie wymagam świnki. Tylko proszę o niepowtórkę. Czy to jest tak wiele?
Może to coś lekkiego będzie? No zobaczymy. X-Kitek, trzymaj kciuki. O nie.
Labirynt.
Nasz labirynt jest kolejną powtórką. Ja nie wierzę naprawdę w mojego pecha. Czemu tak się stało? Ważne, że jest różowy, ale i tak jest mi przykro. Dobra, moi drodzy, najpierw trzeba coś ustalić. Oprócz oczywiście i naszej świnki.
Oczywiście robota.
Potrzebujemy Raza,
Naszego Padiego? A nie, Paddy już był. W takim razie Freddo Orbita Spinner.
i U F O, karty i naklejki świecące w ciemności. Model do złożenia. Ja chyba mam pecha z tą świnką, powiem wam, to jest jakaś klątwa świnki.
Uuu, no ale dobra.
Nie ma co zwlekać. Przejdźmy do kolejnego boksika. Uff, dobra, Muffina, dasz radę znaleźć tutaj świnkę? Ja ci to mówię. To będzie świnka. Świnko? O mateczko! O nie wierzę! Zadziałało! Czy wy to widzieliście? No warto było najpierw zdobyć powtórki. Odpakowujemy! Juuu! I nasza piękna świnka prezentuje się tak. W ogóle w środku jest wielokolorowa, jakby miała takie neonki. No przeurocza. Tutaj ma taką I jest oczywiście różowa.
Piękną planetę.
A tu miejsce na nasze naklejki.
To wiem, gdzie nakleić. I
Kic.
Czy to jest radioaktywna świnka?
W takim razie chyba tak. Trochę to dziwne.
o, to też na jej plecak damy. Okej. No i w sumie tyle, bo jesteś tak piękna, że nie trzeba cię zaklejać.
No powiem wam, jestem mega szczęśliwa, że ją mam. Świnka jest moją ukochaną postacią we wszystkich Milky Boxach.
Zarówno w tych zwykłych, jak i w tych nowych. A tak prezentuje się nasza świnka zwykła i ta kosmiczna.
Koniecznie mi teraz napiszcie w komentarzu, którą serię wolicie. Czy tą zwykłą?
Czy tą kosmiczną. A my lecimy dalej.
Ciu, pcium. Ale chwila! Jeden po kolei, moi drodzy.
Idziemy do tego boksika. A w nim mamy
Uuu, no co prawda,
powtórkę naszego Oza.
Ale nie szkodzi, bo jest przeuroczy. I nasza ozowa rodzinka prezentuje się tak. Uważam, że są naprawdę słodcy. Nie wiem, czy wiecie, ale w Irlandii zamiast oza
jest panda, czyli zamiast misia jest panda. Ale stwierdzam, że nie wymieniłabym oza na pandę. Dzięki.
I teraz wlatuje nasz szósty boksik, czyli będziemy w połowie odpakowywania.
Bum, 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 bum.
W połowie, a w sumie mamy dopiero naszą świnkę, ale
ważne, że jest i ona. Dam, dara, dam.
Ojej. Tak, tak, mamy Raza. Kitek, mamy Raza. I nasza piękna małpka prezentuje się tak. Oj, mruga do nas. Spójrzcie tylko. No urocza jest, nawet I to wygląda trochę jak slime.
ma banana.
Jeśli też lubicie slajmy, napiszcie teraz w komentarzu uwielbiam slime. A ja mu nakleję trochę tych naklejek. To damy na tył.
I pac!
To jego plecak. Pac!
No i banana mu dajmy.
I pac!
No i oczywiście
naszego slajma. I nasz razik prezentuje się tak.
Razik zwykły
i razik kosmiczny.
No, powiem wam, że ta kosmiczna seria coraz bardziej mi się podoba. Jeśli macie już jakieś figurki z tej kolekcji, koniecznie mi napiszcie. A my lecimy dalej. Czy wy widzicie, że dokładnie połowa minęła? Zostało nam tylko sześć boksików. Robociku, jesteś tam? Nic nie słyszę, ale miejmy nadzieję, że tam będzie.
A więc naszego robota.
szukamy Chodź do mnie, nasz robociku. Ze świnką zadziałało, więc może z robotem też zadziała. I niestety mamy po raz setny brokatową krowę. Chyba założę ich rodzinę. Albo hodowlę brokatowych krów.
Kosmicznych.
A srebrnej to ja w ogóle trafić nie mogłam. No jak to się dzieje? A przed wami Łukasza inwencja twórcza. X-Kitek stworzył niesamowicie modną brokatową krowę. Czy ona ma skrzydła i krawat? To jest odrzutowy plecak, rozumiem.
Trzeba było sobie jakoś radzić.
O mateczko. No to teraz która wam się podoba bardziej?
Wersja Łukasza czy normalna? Piszcie.
Czy, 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 czy. Przybył kolejny sekret boksik i to kosmiczny sekret boksik. I czeka na otwarcie. Powtórki to ja mogę mieć, ale świnki. Tutaj musi być robot, dlatego ona się tak spiera, okej? Dobra. I co to jest? Tego też nie miałam. To będą chyba karty, nie naklejki, tylko kolejne karty. Nasze karty prezentują się w ten sposób. Znowu mamy tutaj kilka kosmicznych ciekawostek. I powiem wam, że są różne rodzaje tych kart, ponieważ wcześniej mieliśmy takie. Super, bo można zebrać jeszcze więcej.
I troszeczkę się wyedukować, jeśli chodzi o nasz kosmos. Nie wiem jak wy, ale ja kocham wszystkie tajemnice, które on skrywa.
A do tego były kolejne naklejki. Wtedy mieliśmy inne postacie. A teraz mamy Oza i naszego Freddo. Ja teraz chcę jego figurkę.
No ale dobra, przejdźmy do kolejnego boksika.
Okej. Próbujemy dalej. Dam dara. Oj, oj, oj. Czy to jest nasz Freddo? O mateczko, udało się! Ja nie wiem, jak to się dzieje, ale jak proszę, to dostaję.
Freddo melduje się na pokładzie.
I nasz Freddo po wyjęciu prezentuje się tak. I teraz czas na naklejki.
Odrzutowy plecak. Puf.
I mamy do niego jeszcze gwiazdki i slajma. Więc ja biorę oczywiście slajma.
Pac.
I nasz Freddo ma swojego zwykłego kolegę. Myślicie, że się dogadają? Chyba tak. To jest śmieszne, ponieważ Freddo ma też żółty skafander jak Skye, ale to dlatego, że nasz wcześniejszy Freddo miał po prostu bluzkę żółtą.
I ten żółty faktycznie się różni.
Ale myślałam, że będzie zielony.
No nieważne.
Witamy na pokładzie! I lecimy dalej. Okej, zostały nam tylko trzy boksiki. Wydaje mi się, że ten jest ciężki, więc spróbujemy znaleźć w nim robota. Chociaż moja intuicja czasem nas zawiodła we wcześniejszych filmikach, no ale udajmy,
że mi ufamy, dobra?
I tu będzie robot, ja wam mówię.
No nie do końca. Jest to znowu brokatowa krowa. Fajnie, fajnie się bawicie.
Piąta?
Piąta brokatowa krowa chyba. No tak. Także tego. Hmm. Ja wiem, że moje paznokcie do niej pasują i ona bardzo je lubi. Ale że aż tak? Dajcie mi koniecznie znać, czy też macie brokatową krowę. Albo srebrną, której mi się niestety nie udało zdobyć. Chcemy robota! Chcemy robota! Trzymajcie kciuki nadal, ponieważ ja wiem, że my go dostaniemy. Mówię wam. Zaufajcie mi! Co to jest? O nie, te karty już mamy. To są te same. Chlip, chlip. No nic. Ważne, że mam czekoladki, no nie? Kitek, możesz się nie znęcać nad moją świnką? Coś ty jej zrobił.
Ona trzyma przyjaciół po prostu.
No nie. Ale dobra, może świnka odpakuje ostatni boksik w poszukiwaniu robota. Ciu, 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 ciu. Świnko, powierzam ci to zadanie.
Okej.
Ej, ja się serio boję. O, świnka aż się załamała. To dlatego, że nie wytrzymała tego napięcia. O, to nie jest robot, ale... <gasps> Czy to jest U F O? Czy to jest ten dysk planetarny? Co to jest? To jest nasze U F O! Tego jeszcze nie było i jak będzie się kręcić, to troszeczkę pewnie zmieni tutaj kształt. Dobra, szybko rozpakowujemy! I nasze U F O prezentuje się w ten sposób. Tutaj mamy... A, to jest krowa, która siedzi w statku kosmicznym, a za nią są pieniądze? Jakieś um, kamienie? Jeśli wiecie, to piszcie. Ale siedzi na różowym fotelu. I zdjęcie jest jakby od góry. Ale dobra. Ciu!
Nie wiem na jakiej zasadzie, ale jest to mega wciągające.
No niestety, do tej pory nadal nie mamy naszego modela do składania. Naklejek świecących w ciemności, orbita spinnera
oraz naszego robota.
Ale oprócz robota mamy już wszystkie figurki, prawda? Prawda. Zobaczmy teraz wszystkie. Dobra, moi drodzy, wszystkie boksiki znajdują się dokładnie tutaj. Nasza dzisiejsza kolekcja wygląda tak. No oprócz tej krowy, która po prostu troszeczkę przesadziła z naklejkami, to wszystkie prezentują się elegancko. Co prawda dzisiaj trafiliśmy na trzy powtórki krowy i dwie takie same karty planetarne, ale nie ma co rozpaczać, bo mamy naszą świnkę i Freddo, których wcześniej nie mieliśmy. Ja jestem mega zadowolona z tego odpakowywania, ale oczywiście zostawiajcie dużo kciuków w górę, żebym mogła odpakować wszystkie figurki i zdobyć robota.
No pewka.
A tak prezentują się moi faworyci. Na pierwszym miejscu oczywiście nasza świnka. Na drugim odjazdowa brokatowa krowa w wykonaniu X-Kitka.
A na trzecim nasza małpka, czyli raz.
Koniecznie mi napiszcie, która figurka wam się podoba najbardziej z całego boksa.
I o jakiej marzycie, żeby dostać. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem i trzymajcie się! My spływamy na koniec galaktyki i jeszcze dalej!
Hehe.
Mam nadzieję, że nasze kosmiczne zabawy Wam się podobały. Koniecznie zostawcie dużo kciuków w górę, bo każdy kciuk w górę to dodatkowa gwiazdka na niebie. Pamiętajcie. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki, pa!